Zaparcie się apostoła Piotra. Oficer ściągnął z głowy hełm i rzucił miecz na stół. Po twarzy jego ściekał pot, miał oczy bez wyrazu. Wykonał rozkaz, kogo trzeba kajdanami skuł, i wydał rozkaz odprowadzić pod zdwojoną strażą. Już był w porządku, przed nim stał wysoki, godny starzec. Twarz miał łagodną, czysty wzrok, nie spuszczał oczu w dół. Żołdak oświetlał z bliska tę najniezwyklejszą z twarzy i światło drżało, bowiem prostak bojaźń przed nią czuł. Ty byłeś z nim, oficer zauważał. Lecz starzec wypiera szczerze się. Ja na Jowisza nie. Odprowadzany więzień stanął, stanęła jego straż. Przebyli parę kroków już, więc razem stali w cieniu. Odwrócił się i wszyscy zobaczyli jego twarz, na której nikt nie dostrzegł ani śladu zaskoczenia. A starzec milczał, słychać w krąg płonących świec skwierczenie. Oficer szarpie czarny zarost, myśli tchórz i łgarz. I czuje, jak pod zbroją już potnieją mu golenie. Tym szybciej chce zakończyć sprawę, pyta jeszcze raz, więc byłeś z nim? Mam świadków potwierdzenie. Lecz starzec znów szczerze wypiera się. Mówiłem już, że nie. Oficer jest już łysy tam, gdzie hełm obciera głowę. Na ciele odciśnięty ma surowy zbroi wzór. I tylu z niego śmiało się, że oficerskie słowo potrafi bez sprzeciwu zaprowadzić go pod sznur. Dam jeszcze jedną szansę mu i zamknę próżny spór. Bunt już się skończył, więc wypuszczę go stąd tak czy owak. Niegroźny dla imperium taki bez honoru tchórz, który wypiera wodza się, by życie móc zachować. Więc byłeś z nim, już nie męcz mnie. W zaparciu swoim godny starzec trwa, wiedząc, że żołnierz myli się, choć niby rację ma. Wiedząc, że żołnierz myli się, choć niby rację ma.